Siemanko, z tej strony Tropco. Witam w kolejnym odcinku z Farminga dwadzieścia dwa. Dzisiaj zajmiemy się sianokosami oraz, e, pomaganiem tutaj przy żniwach. Pomaganiem, no bo zatrudniłem pracownika, który muci, a ja mu tylko mam za zadanie podjeżdżać ciągnikiem z przyczepą. Poza odcinkiem, e, ogarnąłem sobie parę rzeczy takich jak chociażby sprzedaż, e, tej soi, której miałem tyle, e, w silosie, e, kupno nowych maszyn. No, stwierdziłem, że kupię je poza odcinkiem, bo nie chciałoby mi się tego robić na odcinku, a trochę z tym zeszło. No i muszę wam powiedzieć, że trafiłem na fajną okazję, bo udało mi się kupić ładowarkę teleskopową marki Claas za pięćdziesiąt tysięcy, bo była akurat na tych przecenach w sklepie, także jestem uradowany. Kupiłem też beczkę do gnojowicy, dwie przyczepy, e, do mleka, takie małe, <clears throat> kosiarkę tutaj naprzód do Masseya, e, i jeszcze tutaj tą przyczepę, którą kupiłem w poprzednim odcinku, uzbroiłem w rozrzutnik do obornika, także jest już sprzęcior konkretny. Będziemy mogli już sobie ten nawóz, e, od naszych krów rozwalać na polu. Więc się cieszę. E, warto też dodać, że wyszedł <clears throat> wczoraj, wyszła wczoraj aktualizacja do farminga, którą już Giants musiał naprawić, no bo oczywiście ja wczoraj miałem takie problemy z farmingiem, że to jest niesamowite. E, nie mogłem chociażby kupić, cały czas mi się sama sprzedawała owijarka do Bell. W końcu musiałem sobie tą Andersona kupić i dopiero ona mi się nie, nie sprzedawała. Nie mogłem kupić, y, widełek do mm, Bell, y, które mogłem podłączyć do ładowarki teleskopowej. Także dosyć takie wkurzające te błędy były. No ale aktualizacja nam dodała też dużo dobrych rzeczy, jak chociażby wyczekiwany przez wszystkich Claas Xerion. Także myślę, że naprawiając ten, tą łatkę, łatką do patcha, e, odkupili swoje błędy, a tym, że dali nam właśnie tego Xeriona, to jak najbardziej zaplusowali w środowisku graczy. No bo jednak ten Xerion był potrzebny do farminga.
Koszę tą trawę właśnie na kiszonkę. A jeszcze tą przyczepę kupię tutaj. Ona będzie docelowo do ciężarówki. Ciężarówkę też się kupi niebawem, ale chcę już na nią sobie miód ładować. Tam w oddali widzicie, e, stoi laweta z belami kiszonki. No bo stwierdziłem, że w tym sezonie cały czas kiszonkę będę robił w ten sposób. Łatwiej to po prostu i szybciej przetransportować do punktu skupu. No i tak ogólnie sobie wczoraj grałem. <clears throat> No sześć godzin spędziłem w farmingu, żeby wszystko poogarniać fajnie, obsiać pola, sprzedać plony, ogarniać T M R dla krów, no bo też tego było trochę do ogarnięcia. <clears throat> Także nie próżnowałem i aż mi się głos zaczął łamać teraz. O, uda się to naraz wziąć. No kurde, jednak co kosiareczka naprzód, to kosiareczka. Przydaje się bardzo. Ja bym sobie tu jeszcze jakoś to pole tutaj upiększył. Znaczy upiększył, wyrównał, żeby to było równomiernie pokoszone. Im więcej trawy, tym więcej trawy. Dobra. Myślę, że mogę sobie już złożyć i zaraz sobie pojedziemy po... O, tutaj stoi ta ładowareczka piękna. Oczywiście kupiłem do niej łyżkę i widły do obornika. No bo widełek do bel jeszcze się nie udało kupić przez ten błąd cholerny. No tu jest beczka na gnojowicę. <clears throat> Jak widzicie, już jest zatankowana gnojowicą. Ok. Jedziemy po zgrabiarkę. Tutaj widzę, że pracownik... Kurde, wrypałem się w bramę. Że pracownik nie dosiał mi tego sorgo. To mi się oczywiście niezbyt podoba, no ale trudno.
Także akcja zgrabianie teraz będzie. Massey Fergusson już też sporo popracował. Ale jednak można powiedzieć, że przez ten czas poza odcinkiem wycisk dostawał jak zwykle duży Massey. Cały czas z turem jeździł, nie, nie gasnął prawie. Dobra. Widzę, że będę miał dosyć tak mało miejsca do nawracania. Rozłożę ją sobie i po prostu jakoś postaram się cofnąć. Myślę, że może w przyszłym odcinku zrobimy owijanie tych bel. Że oczywiście jeszcze będę musiał sobie wziąć kredytu, który dopiero co spłaciłem, żeby widełki. Dobra. Niech tak będzie. Okej. Mhm. Dojadę sobie do końca i pojadę odebrać ziarno od pracownika. Oj, fajna praca. Dobra, tu jest mój case. Dobra, i teraz do kombajnu. Na pewno bardzo dużo będzie pszenicy. Kombajn też już sześć motogodzin. Także sporawo. Czy tutaj był nawóz? dwadzieścia procent, pięćdziesiąt procent. Okej. Mhm. No niestety, no kosiarki na przód ciągnika się nie da podłączyć.
Dobra, i pracownik. Teraz zrobię takiego poprzeczniaka. Nawet dwa. To tylko powrzucać na pole i zgrabić. Okej. Mhm, jakie są plany wobec tej łąki tutaj? Zrobimy jeszcze jedne sianokosy, znaczy ja już zrobię poza odcinkiem. I będziemy tu siać kukurydzę. Tu i tu, gdzie teraz rośnie sorgo. A potem to po prostu zoramy i połączymy w jedno. Także kupa frajdy jak zwykle się nam szykuje, ale no cóż. To jak nie my. Dobra, mam miejsce, żeby sobie zawrócić. Mam. Zatem mogę sobie dalej tutaj zgrabywać. No i też do farminga miała premierę D L C Precyzyjna Farma. Ale ja z niego nie chcę korzystać, bo jest mi to niepotrzebne do szczęścia. Wolę taką grę, jaką mam teraz. Dobra. I znowu ten sam manewr co wcześniej. To teraz pojadę w ten sposób. A niestety kosiarka naprzód zobowiązuje do takich rzeczy. Dobra. I teraz pojedziemy od tej strony.
A sobie sprasuję może poza odcinkiem, a na odcinku to będziemy owijać, żeby było trochę ciekawiej. Okej. Kolejny przejazd. Pasowałoby mi już naprawić tego Masseya. On już ledwo zipie. A remoncik by mu się przydał. Oj, naprawdę. Okej. Ale fajna jest ta zgrabiareczka. Praca dzięki niej idzie naprawdę bardzo sprawnie. Tylko jest dużo kręcenia się, więc ta łąka mimo wszystko, sami wiecie, nie pokazuje tej pr-, e, zgrabiareczki w aż tak dobrym świetle. Ale też planuję niedługo kupić jakieś nowe pole, stricte właśnie, żeby tam była łąka. No i powoli będziemy też ruszać mhm, strefę produkcyjną, jeśli chodzi o farminga, że też tego trochę będzie. czternasta minuta odcinka, a my dalej jesteśmy w dupce. Żeby Andersona nie rozjechać. No i szkoda, że nie można pracownika sobie zatrudnić do takiej czynności. Tylko trzeba samemu się mordować z tym. Na dłuższą metę jest to nudne zgrabianie.
Też by mi się pewnie przydało trochę kiszonki dla krów, no ale to jeszcze nie. Jeszcze może wystarczy. Taką mam nadzieję. Gorzej tylko, że nie mam za bardzo siewnika do kukurydzy i chyba będę musiał się mordować, mordować tym maleństwem. No ale cóż, jakoś sobie musi dać radę. Siewnik do kukurydzy też na pewno się pojawi, jakiś konkretniejszy. Ale nie w tym sezonie, ani w przyszłym chyba. Też chciałbym ruszyć jakieś nowe uprawy, to znaczy nowe, no, tych, których jeszcze nie było na tej serii, jak buraki, ziemniaki, słonecznik. Ale póki co nie ma jeszcze na to za bardzo warunków. No bo dotychczas inwestowaliśmy w pola, zwierzęta i maszyny. No to może teraz czas zainwestować już w uprawy nowe. Pracownik tam już będzie kończył chyba za jakiś czas. A ja sobie zrobię jeszcze przejeździk. Zaraz się przepinam do prasy. Na szybko sobie zbeluję. W kolejnym odcinku zrobimy akcję z owijaniem bel. Też po raz pierwszy na tym kanale. Mam nadzieję, że to jakoś sensownie zgarnę. Jeden pokos. Udało się, dobra. Super. No to to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnego, który na pewno będzie już ciekawszy. Ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się. Cześć.